Dzięki, Lanek, za beat. Fajnie, że zrobiłeś go specjalnie dla mnie. Który to już policzek z Krakowa? Drugi? Trzeci? Aj. Win wstawił ci jedynkę, Filip był bez litości, bo bardziej przydałby ci się ząb mądrości. Pierwszy wygrany beef i na tym skończ radzę, a tu procenty tłumaczą wini wina kamikadze. Spotkamy się w Szczecinie, pojadę bez zakrętów, wal inkubator zryty typie żadnych premade'ów, bez żadnych mama jokes, z daleka od matek. Tylko pytanie, kto zrobił beat do dissu N. <laughs> Sprytnie to rozegrałeś, nie dotykając pay. Chciałeś się zbliżyć, a to ziomeczku się nie klei. Tak jechać nie wypada, walnij bourbona goja, bo nie zagrasz już w Poznaniu, Epistemologia, wykluczam cię z gry bez bitu, anatema. Zrób sobie przerwę, sorry, już masz diastema. Po naszej walce Stopro w końcu wyda ci płytę, napiszą na niej Polek wiecznej pogoni za bitem Tomb.